Słuchajcie, nowa aktualizacja w Doors przyniosła wiele nowości. Otóż, czy wiedzieliście, że od teraz Bob zyskał nowe życie? A mianowicie, jeśli podejdziemy do tego szkieleta i poczekamy, aż załaduje się ten oto pasek, pojawi się nowy specjalny jumpscare. Niestety szansa na to, że Bob postanowi nas przestraszyć, wynosi tylko jeden procent, także powodzenia. Możecie dać znać w komentarzu, czy wam się udało uzyskać tego jumpscare'a. I tak wiem, El Goblino też ma przynajmniej na razie nowego jumpscare'a. A jeśli chcesz wygrać oryginalnego pluszaka od twórców Doors, zasady są bardzo proste. Napisz w komentarzu hashtag hacker, dołącz na grupę Roblox Tosti Games oraz zostaw suba na kanale Tosti Games. Czym jest to całe Tosti Games? Cóż widzowie, obecnie trwają prace nad moją grą Roblox, która wyjdzie jeszcze w tym roku. Mogę wam zdradzić, iż będzie to horror pełen tajemnic i fabuły, czyli w temacie naszego kanału. A wracając do odcinka, jeśli testowaliście nową aktualizację w Doorsach, zapewne zauważyliście, że Screechowi, którego można wygrać, dodano nowy śmieszny dźwięk. Jest to zmiana chwilowa, jednak pewnie mało kto wie i mało kto zauważył, że ten nowy krzyk to tak naprawdę przyspieszona wersja tego oto mema.
Why are you running? Why are you running?
A co więcej, podczas Prima Aprilisowego update'u dodano nowe miejsce do chowania się, a mianowicie obecnie możemy chować się przed Rushem i innymi tego typu potworami, po prostu stając za dużą szafką. Ciekawe, czy zostanie to na zawsze, bo w sumie alternatywa do ciągłego chowania się pod łóżkiem i w środku szaf całkiem spoko i chciałbym, żeby to zostało. A wy? Do tego, jak pewnie wiecie, do gry dodano święty granat mocy, który jest naprawdę potężny. Nie tylko może on pokonać Rusha, Jeffa oraz oczy, ale jego moc jest na tyle wielka, że bez problemu załatwi nawet figura. Co polecam wykorzystać, ponieważ jeśli zniszczymy figura, mamy wtedy nieskończony czas na rozwiązanie zagadki biblioteki, a na obecnej aktualizacji na hard modzie, no bardzo to jest przydatne i nie musimy się teraz dzięki temu martwić o to, że ten przerośnięty robak nas dojedzie. Lecz niestety wielka moc to wielka odpowiedzialność. W tym przypadku wynika ona z ograniczonego, można powiedzieć tutaj, czasu i ilości. Otóż możemy mieć maks trzy granaty w ciągu całej jednej gry. A więc najlepiej używać ich w kryzysowych sytuacjach, szczególnie, że trafienie nim nie zawsze wychodzi, więc tym bardziej lepiej mieć dwa granaty i po prostu być bezpiecznym, że nic nas nie załatwi, ponieważ no, jeśli zmarnujecie te wszystkie trzy, to nawet Bóg wam już nie pomoże z resztą potworów, Bo wiecie, w Roblox Doors jest jedno życie. No chyba że macie Robuxy i wykupiliście dodatkowe lub zbieraliście punkty, ale to swoją drogą. Oczywiście Prima Aprilis wiąże się ze śmiesznymi zmianami, memami i tym podobne. W samych Doorsach dodano ponad dwadzieścia nowych jumpscarów. Nie będę was nimi tutaj straszył, bo niektóre są przesadzone, niektóre są głupie, ale polecam samemu sprawdzić to w grze, bo generalnie ten update będzie trwał około tygodnia. A idąc dalej, mamy też nowe nawiązania do Fortnite'a. Widocznie twórcy Doorsów są takimi trochę bambikami, że muszą ciągle odnosić się do tej gry. Cóż, pewnie brakuje im fałdolców i chcą się dowartościować, dodając tam Fortnite'a. Wcześniej dodali wyrwy, dźwięki wyrwów i generalnie nawiązanie do czasoprzestrzeni i portalów z Fortnite'a. A co takiego właściwie dodali tym razem? Otóż w drzwiach pojawiły się potki. Tak, te z tarczą. Mamy mini tarcze oraz gigatarcze. Wypicie ich gwarantuje nam dodatkowe zdrowie. Możemy mieć dokładnie dwieście zdrowia, co na pewno jest bardzo przydatne i w sumie działa jak w Fortnite. Szczególnie przez ostatnie hardkorowe zmiany to jest bardzo przydatne, a zasady działania tych potek są oczywiście bardzo proste, bo są dosłownie wyciągnięte z Fortnite'a. Możemy wypić dwie małe potki, a potem dużą, lecz jeśli wypijemy najpierw dużą, nie będziemy mogli wypić tych małych potek. Małe potki dają nam dwadzieścia pięć tarczy, dwadzieścia pięć dodatkowego zdrowia, a duża daje pięćdziesiąt. A jak zdobyć ten eliksir bogów, eliksir z Fortnite'a? Cóż, jest na to właściwie kilka sposobów. Możecie znaleźć się przypadkiem w grze, możecie mieć bogatego kolegę lub jakiegoś randoma, który rzuci wam po prostu tą potkę w ramach takiego prezentu, a możecie też dostać się do pokoju szpitalnego, otworzyć sekretne drzwi i tam znajdziecie porcję potek, która bez problemu starczy dla wszystkich graczy w waszej gierce i każdy będzie miał bez problemu dwieście zdrowia. A z jeszcze innych nowych rzeczy w grze pojawił się Jeff the Killer, który pojawia się zwykle w okolicach dziewięćdziesiątych drzwi. Potwór ten ma dosyć ciekawą historię. Otóż postać ta inspirowana jest grą z Robloxa o nazwie Jeff the Killer, w którą zagrało kilkanaście milionów graczy. Jest to stara gra, niegdyś popularna, teraz już trochę martwa. Z kolei gra ta powstała na podstawie strasznej historii o tej właśnie postaci, czyli o Jeffie. Co więcej, El Goblino zdradził nam, że Jeff, który sprzedaje nam na swoim stanowisku przedmioty, ukrywa się w ciemnościach, ponieważ po pierwsze jest on bardzo straszny, a po drugie dokonał on strasznych zbrodni wojennych. O i tak widzowie, ten uzdolniony malarz sam stworzył swój nietuzinkowy makijaż, który ma wprowadzić nas w panikę. I tak widzowie, Jeff the Killer oraz Jeff ze Straganu to ta sama osoba, tylko z dosyć istotną różnicą.
Otóż taką, że Jeff, którego widzimy w okolicach dziewięćdziesiątych drzwi, pochodzi z przeszłości. To był niegdyś Jeff. Generalnie działa to tak, że obecny Jeff ze Straganu chce zmienić swoje życie, dlatego też zbiera napiwki na studia, co swoją drogą jest dosyć podejrzane, że ten utalentowany malarz chce teraz nagle iść na studia. Cóż, dziwne nawiązania i dziwnie to wygląda, ale pewnie wcześniej się po prostu nie dostał. A dodatkowo, przechodząc do dorsowej, tej nowej aktualizacji Hardcore Mod, możecie odblokować tam osiągnięcie o nazwie Przetrwałeś starcie z Jeff the Killer. Polecam to wykonać w miarę szybko, ponieważ no evencik ten, cały update'cik prawdopodobnie zniknie jeszcze przed Wielkanocą. I swoją drogą myślę, że warto jest tutaj podkreślić, że po Wielkanocy już ta aktualizacja nie będzie dostępna prawdopodobnie nigdy, więc to jest jedyna szansa na zdobycie tego osiągnięcia. A skoro nadchodzi też Wielkanoc, to być może pojawi się wielkanocna aktualizacja. Wiecie, mogliby dodać jakiegoś strasznego króliczka, mogliby porobić jakieś sekretne jajka do znajdowania. Myślę, że sporo ciekawych eventów mogliby przygotować na Wielkanoc. Jak myślicie, czy na Wielkanoc coś zostanie dodane? Jeżeli tak, to co mogliby dodać do naszych dorsów? Według mnie szukanie jajek po mapie mogłoby być dosyć ciekawym eventem, szczególnie że ciągle atakowałyby nas te potwory, więc dużo by się przy okazji działo. Dajcie znać, co wy myślicie i oglądajcie do końca, a oczywiście po więcej takich filmów zostawcie suba na kanale i pamiętajcie, że do wygrania jest pluszak Screecha.